Witajcie, drodzy widzowie. Mamy przyjemność gościć Was dzisiaj na wyjątkowym spotkaniu autorskim, które odbywa się w naszym studio w siedzibie wydawnictwa ZEN. Ja nazywam się Monika Holke i prowadzę wydawnictwo. Współpracuję z autorami książek w procesie powstania ich dzieła. I dziś mamy niezwykłą okazję, ponieważ świętujemy premierę książki dla dzieci Prawdziwe przygody Ryszarda. To chwila radości, emocji i inspiracji dla nas, gdyż dzięki tej historii wprowadzimy Was w niezwykły świat, gdzie piesek Richard przeżywa swoje niezapomniane przygody. Ta książka to owoc pracy utalentowanej autorki Violety Tselikowej. Witam Cię, Wiolu, bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
<laughs> Wiola umiejętnie oddała słowa, opowieść o przyjaźni, odwadze i miłości, jakie towarzyszą psu Ryszardowi w jego niezwykłych przygodach. Jesteśmy pewni, że czytelnicy w każdym wieku będą zachwyceni tą fascynującą historią, która porusza ich i serca i pobudzi wyobraźnię. Dzisiejsze spotkanie to również wyjątkowa okazja do bliższego poznania autorki <laughs> i tego, co inspiruje ją w tworzeniu tak wspaniałych historii. Usłyszymy o tym, jak autorka wpadła na pomysł stworzenia książki o przygodach psa Ryszarda, jakie były jej doświadczenia podczas pisania oraz jakie wartości chciała przekazać czytelnikom poprzez tę opowieść. Wiolu, zaczynamy. Proszę, opowiedz nam, co skłoniło Cię do napisania książki Prawdziwe przygody Ryszarda.
Naprawdę mam krótką pamięć <laughs> i chciałam zrobić tę książkę taką pamiątką dla siebie, dla następnych kolejnych <clears throat> przygód, bo nie wszystko pamiętamy w swoim życiu coś fajnego i chciała wiedzieć, tak, uwiecznić to.
Dla siebie, dla swojej rodziny, dla swoich bliskich.
Tak, dla swojego pieska. <laughs>
A jakiej rasy jest piesek?
To jest labrador, bardzo śliczny piesek.
Śliczny, duży.
Duży, tak.
Jak on pojawił się w twoim życiu, opisujesz go z taką miłością, z czułością, bardzo go kochasz.
Tak, bardzo kocham tego pieska. Wtrapił w moje życie <laughs> takim niezwykłym sposobem. Przyniósł jego mój mąż w takiej czerwonej szapeczce. Był bardzo malutki, bardzo mały. I chciała zrobić taką historię pro jego życie, żeby zapamiętać wszystko, co dzieje w jego życiu.
Przyniesiony został w małej czapeczce.
Tak, <laughs> jest opisana ta historia.
Labrador w małej czapeczce.
Tak.
Teraz już taki duży, do kolana.
Tak, teraz już duży. <laughs> Nie mogę wmieścić tej szapeczce. Naprawdę mogę głową <laughs> tylko wmieścić tej szapeczce.
Jakie wiadomości lub wartości chciałaś przekazać w tych historyjkach, w książeczce?
Naprawdę chciała przekazać, co trzeba bardzo lubić wszystkich zwierząt, których mamy w swoim życiu, bo to jest szczęście.
Pieski dają szczęście, tak?
Tak.
Pieski dają dużo miłości.
Tak. Robią po prostu nasze życie bardzo fajnym. Odwlekają nas od którychś problem w życiu. Po prostu.
Tuląc ich, to tak prawie jak z człowiekiem, prawda?
Tak.
Możesz przytulić, pokochać w swoich złych, słabszych chwilach, jak się...
Możesz naswarić, <laughs> kiedy coś zrobić złego.
No właśnie, on opowiadałaś, że jest takim szkodnikiem?
Nie jest szkodnikiem, po prostu jest jako małe dziecko, które pozna świat przez to, że coś gryzne, coś kradne, <laughs> coś złama.
Jest taka też historia, którą opisałaś odnośnie tego, że kradnie skarpetki.
O tak, w jakimś czasu zaczęły ginąć skarpety z wszystkich miejsc, gdzie były zostawione i nie mogła tego znaleźć, bo Richard jest naprawdę bardzo mądrym psem. Znalazł sobie schowek w dywanniku i nosił туди po prostu wszystkie skarpetki, które wkradł. Zrobił sobie tam takie fajne łóżeczko <laughs> i po prostu spał tam.
Jak się zorientowałaś, że brakuje ci skarpetek?
<laughs> Nie pomyśleć, że ja liczę wszystkie skarpetki, ale kiedy po prostu wrzuciła pranie, jedna różowa, druga niebieska, a pary nie ma do tych skarpetek. I tak nie jeden raz. I przez jakiś czas zginęły wszystkie skarpetki i trzeba było ich znaleźć po prostu.
To jest taka jedna z historii, taka i śmieszna, ale jest ich ogólnie 24.
Trzy, tak.
4, 3.
I jaką masz taką, która ci tak najbardziej utkwiła w pamięci i może chcesz się z nami podzielić?
Bardzo lubię historię, kiedy mi mężczyzna gotuje kotlety. I bardzo taki obrażony Richard siedzi przy swojego talerza i czeka, póki mu wrzuci tę kotletu.
Mhm.
I był taki obrażony, kiedy nie dostał tej kotlety. I zaczął po prostu leżeć oprócz swojego talerza i nie ruszyć nawet tego jedzenia, które otrzymał.
Mhm.
Chce bardzo kocha jeść. <laughs> I leżał tak dopiero, póki nie dostał kotletu. Po prostu. Jest bardzo taki wparty pies.
Uparty pies.
Tak. Jak coś chce, to powinien to otrzymać i koniec.
W książce też są ilustracje. Do każdej historii jest odpowiednia ilustracja. One są namalowane przez ciebie.
Tak, ті obrazki robiła ja, kiedy mała taką pamiątkę w swojej głowie про różne sytuacje z życia Richarda. Mam taką bardzo ilustrowaną pamięć po prostu i robiła te obrazki z głowy i chciała to pokazać wszystkim dzieciakom, jak to wygląda. Kto będzie czytać tę książkę, to mogli to ujawić przez te obrazki po prostu.
Wyobrazić sobie, bo no, mamy na przykład tu obrazek jeden i on jest zawarty również na okładce, przeniesiony na okładkę.
Tak.
Tu jest obrazek, który mówi o butach.
Tak. <laughs> Tak.
Historia o butach.
Była taka historia, kiedy my poszli z moim mężczyzną na zakupy do sklepu i zostawili Richarda po prostu w mieszkaniu.
Mhm.
Ніяким разі не очікувала, що wszystko znalazł, wszystkie buty i po prostu zżere ich.
Mhm.
Wszystkie buty, które były w tej szafie, wszystkie były popsuwane. Pogryzione, <laughs> rozwalone, po prostu zniszczone, tak.
Łobuziak. Łobuziak. A jak u niego z nauką, bo no każdego pieska trzeba wychować.
Tak, był czas, kiedy my chcieli nauczyć jego różnych takich wpraw, które він robił. Wszystko nam to udało, bo mamy takie komórki internetowe, które powiedzieć, jak to robić.
Mhm.
Ale mali taką jedną komandę, którą ні за jakie jedzenie nie robił po prostu. Komanda dla niego leżeć, to jest coś dziwne i nawet już na razie, kiedy już je dorosły, nie robi to komandu. Ні за jakie smakołyki. Ні za cukierki, ні za jedzenie, ні za nic.
Nie lubi.
Nie lubi po prostu.
Oporny jest.
Tak. <laughs>
A jakie są najważniejsze lekcje, które czytelnik, zwłaszcza dzieci, mogą wynieść z przygód Ryszarda?
Na pewno to, co powinni kochać swojego psa, kochać różne zwierzątki, które mamy u siebie, bo to jest taka część naszego życia, kiedy my bardzo szczęśliwi, bo możemy kochać jakieś zwierzątko, możemy jemu po prostu dać swoje piklowanie, możemy coś nowego jego nauczyć i to jest taki fajny <laughs> pomysł życia, kiedy my czegoś nowego po prostu uczymy.
Mhm. A powiedz, jak długo pisałaś te historie wszystkie?
Wszystkie historie były napisane w tym wypadku, kiedy już trafiło. Na przykład, kiedy zgryzł wszystkie buty, to była historia napisana w tym dniu, bo chciała to zapisać, żeby nie zapomnieć o tym.
Mhm.
Po prostu zapisywała wszystkie historie, które były w jego życiu w tym czasie, kiedy to trafiło.
Mhm, mhm.
Długo pisała wszystkie historie, bo nie każdego dnia coś stawało takiego fajnego, co to można było zapisać po prostu.
Mhm. Będzie kontynuacja?
Tak, już na razie pracuję nad kolejną książką про historię Richarda. A opowiada ta następna książka historię, kiedy wzięli peska dziewczynku, dlatego, żeby chronić podwórek.
Czyli piesek jest na podwórku.
Tak, bo bardzo nie kocham <laughs> mieszkania.
Mhm. Mhm.
Jest taki wolny piesek, który wielmi lubi podwórek.
Mhm. I o tym będzie.
Tak, i o tym będzie kolejna historia. Też będę 20 historii odtąd, bo ma bardzo składnego <laughs> charaktera.
Mhm. No i jest o czym opisywać.
Tak.
Mhm. Wydałaś tą książkę o Ryszardzie, o twoim piesku i powiedz, jakie są twoje marzenia co do tej książki?
Naprawdę nie mam jakiegoś marzeń z powodu tej książki. Po prostu chciała opowiedzieć historię życia swojego peska, bo bardzo jego kocham, bardzo sumuję za tym peskiem i na razie chciała po prostu zrobić coś dla tego psa, żeby pamiętać jego <laughs> długi czas w swoim życiu.
Mhm.
Po prostu.
Żeby został w pamięci.
Tak.
Zawsze jest tak, że czytelnik jednoczy się też z tymi historiami, które mogą być zawarte, które są zawarte w twojej historii.
Tak, ja myślę, że wszystkie psy <laughs> między sobą czymś схожі. Wszystkie coś kradną, wszystkie coś руйнують.
Tego, co opowiadałaś, bo poznajemy się już bliżej, to nie jest twoja pierwsza książka. Masz dużo książek zapisanych i schowanych w szufladzie. Jakie są twoje dalsze plany wydawnicze? Czy wiążesz z nami współpracę?
<laughs> Tak, myślę, będę długo współpracować z wydawnictwem ZEN, bo podoba mi się to, jak robią książki, jak wyglądają książki przez korektуру. Podoba się mi to, co mogę wszystko, co mam w głowie, opisać w swojej książki i to będę wydane, będę skorygowane i wszystko <laughs> będzie dobrze. Planuję wydać dużo książek przez wydawnictwo ZEN. Na razie mam dużo napisanych książek schowanych w stole, po prostu niewydanych. I myślę wydać <laughs> do końca roku jakąś ilość książek.
No jakąś słyszałam, że ogromną.
Tak, <laughs> jak damy radę, to będę fajna.
<laughs> Zobaczymy, czy nam się tak uda. No, zobaczymy. Czas szybko płynie.
Tak.
Ale no, nie mówimy, że nie. Także też bardzo się cieszymy. Dziękujemy za zaufanie, że możemy z tobą współpracować. Wiolu, w Malborku mieszkasz od jakiegoś czasu.
Tak, już mieszkam w Malborku przez 2 lata. Bardzo podoba się mi to miasto. Podobają się ludzie, którzy tutaj mieszkają, bo bardzo chętnie pomóc wszystko, co potrzebują.
Miło.
Tak, <laughs> miło. Tutaj spokojno, tak, rodzinne miasto po prostu.
Dobrze się tu czujesz.
Tak, bardzo.
Zamierzasz, no z racji tego, że chcesz z nami współpracować, to wiążesz dłuższe plany.
Nie myślę, że będę mieszkać wszystkie życie w Malborku, ale na razie myślę, że przez jakieś 2 lata też będę mieszkać tutaj. Chciałabym za той czas wszystkie książki, które mam schowane w swoim stole, wszystkie wydać przez wydawnictwo ZEN i myślę, to będzie ciekawające <laughs> życie.
Zapewne. Tak. Książkę Prawdziwe przygody Ryszarda mogą Państwo zakupić w sklepie wydawnictwa ZEN, zamówić na stronie internetowej. My ją Państwu wyślemy, bądź również można odebrać ją w siedzibie wydawnictwa. Dziękujemy, drodzy Państwo, za to, że byliście z nami, wysłuchaliście nas, poznaliście przygody Ryszarda, poznaliście naszą autorkę Violettę. Bardzo nam miło i odsyłamy z Wiolą Was do naszego sklepu po książkę. Przeżyjcie przygody Ryszarda.